Cześć, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta na craftcube.pl. Oczywiście na trybie gen cash. No, bez przedłużania filmu zostawcie suba i lajka, a my już lecimy do trybu. Okej. Jesteś. Okej. Użyjmy daily. Co my dzisiaj mamy? Legendarny klucz. Skrzynia. AFK. Narzędzia. Legendarne buty. Nawet okej. Okej, to więc tak. Znowu jest losowa pszenica o wartości 10 zł. Mamy poziom 10. Na jaskini potrzeba poziom 15. A, mam shulker boxa, no tak. Mam shulker boxa. No, naprawdę fajny. Bo go nie może otwierać. No, nie może go otwierać w powietrzu. No, to wszystko. <laughs> Dobrze. O, 11 poziom. Zobaczmy, co jest. To jest... Nie. Bo w jaskiniach jest super sztabka, która dość dużo kosztuje. To bardzo. Więc lepiej kopać jest lepiej niż kupywać. Dobrze, mamy 18 tysięcy. Kupię sobie ten generator. I trochę tych. I jeden za 500. Okej. Jakby co, to te minionki, to się nazywają minionki. Kiedy jesteście na wyspie swojej, czekajcie, postawię, żeby zbierało mi. Okej. To piszecie minionki, kiedy jesteście na swojej wyspie. I tutaj macie różne minionki. Tutaj zbieracza dostałem. Nie wiem jak. Chyba kupiłem, nie wiem. I on będzie zbierać itemy tutaj. I my możemy sobie zbierać i sprzedawać.
Zbiera? Zobaczmy. Zbiera, widzicie? Dobrze, to teraz zobaczmy, ile kosztuje 2,5 miliona? Dość drogie. A dobra, zbieraj. My tutaj trochę pozbieramy sobie marchewki i inne. Jeden to. Jeden. Okej. Bum, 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 bum. I troszeczkę marchewek. I tutaj jedna marcheweczka. A to wszystko tu sobie sprzedamy. I zobaczcie, tutaj mamy 12 poziom i kiedy będzie 15? A wy mojego kursora nie widzicie, okej. To tam po prawej stronie, jeżeli widzicie, to tam jest poziom 12. I kiedy będziemy mieli 15, to odblokujemy w jaskini diamenty, które są bardzo drogie. I przez to będziemy mogli o wiele więcej zarabiać. I będziemy mogli sobie kupić tą rafinerię. Chyba tak to się nazywało. Czekajcie, sklep. No tak, rafineria. No i one będą nam robić, że kiedy nie gramy na serwerze, są bardzo drogie. O, możliwość zbierania itemów z generatorów, nawet gdy jesteś offline. Więc to się bardzo opłaca. Więc widzimy się, kiedy będę miał 15 poziom. O, i jakby co, to jeżeli wam przeszkadzają te ikony na ekranie, te dookoła ekranu, to napiszcie w komentarzach, ja je wyłączę, jeżeli będziecie chcieli. No bo co? Ja w tym czasie zbieramy sobie na wypłatę i poziomy. Od którego poziomu możemy? Od poziomu 25. Okej. Kiedy to nagrywam, to jest godzina 14:46. Nie, tutaj nie patrzymy. Dobra, to jeszcze 20 minut mamy.
Czekajcie. Zdjęcie jest właściciel. On też ma swój kanał na YouTubie. Napisał coś. No ale dymy. Admin też jest? Gdzieś widziałam admina. No, w zdjęciach jest. Czyli właściciel i też youtuber. Możecie wyszukać jego, jeżeli nie znacie, pewnie znacie. No. Na razie mamy jeszcze 13 poziom. Dużo, dużo groszy nam leci, zauważyłem. Co chwilę wypada. Drop kluczu? Uuu. Cash. Trzeba rangę cash. A ile osób mają cash? 5 osób ma rangę cash. Ona jest droga. Bardzo droga, bo nawet ze 100 zł kosztuje. W sensie tej klucze, Jezu. Ale piszą, przecież nie ma go już. Albo może jest na waniszu. Nie wiadomo. Doładowanie 1 500 000? Okej. No, mamy 14 poziom. To dość dobrze. Jeszcze nam jeden poziom i idziemy do jaskini. Potrzebujemy jeszcze jeden poziom. Mamy 15 poziom, okej. Okej. Jaskinia. Ja już mam kilof, bo w poprzednim odcinku kupiliśmy sobie. Jeżeli oglądaliście. Okej, to zobaczmy, ile daje. Czy na pewno 2500? Ale dość mało tutaj tego jest. I ciężko to jest zdobyć.
40 Jezu. O, ktoś kupił rangę elita. A elita to można... Czy można iść na kolejne? Elity? Gdzie jest kolejne przejście? Tam chyba. Nie. Tak. Tak? Nie, tam potem będzie dopiero od Cash. Tak, Cash. Tak, Cash. Okej. Tam na górze gdzieś, nie mogę się iść tam na górze. O, pojawiło się. Co to było? Okej, nie wiem co to było, ale okej. W ogóle zobaczmy co to. Najpierw wolę wykopać te diamenty. Okej, wykopałem. Dobra, sprzedajmy. Okej, to tutaj się szło. I zejdźmy na dół. Tutaj 70 aż potrzeba. Tutaj 90. Tutaj 110. Tutaj pewnie 130. 130. I aż 2 złote można trafić.
Czekaj, to wróćmy do diamentów. I kopmy dalej, aż no, nie zdobędziemy te 2,5 miliona. Znowu sędzia dołączył na serwer. Czemu on ciągle? Najwolniejszy jest pewnie. Serio? Aż tak mało się zostaje tutaj? Serio. Idźmy tutaj na wyspę. No, kiedy nie jesteśmy na wyspie, to nie dostajemy. No, trochę problem. Nie może? Okej. Albo w sumie to żeby szybciej zbierać, bo generatory co 20 sekund robią. A my gdzieś tak kupimy 10 sekund. No to za milion możemy kupić sobie generator 15. A te sobie polepszyć. Nie, tutaj potrzebuję jeszcze 60. Okej, poziom 10. Potrzebuję 3500. To te pouleczmy. Polepszajmy. Nie, dobra, już nie mogę. No i 6 koła. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Zostawcie subika i lajka. No i co jeszcze mamy do powiedzenia? Cześć!